Witamy Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku, jak słyszycie, piękna wiosna i przejdziemy do podsumowania testów, bo w sumie już używam jej, no powiedzmy rok czasu około używałem jej. E, pompa do wody od firmy Ryobi. E, parametry techniczne to po prostu system baterii OnePlus, czyli standardowe osiemnastki. Od razu Wam pokażę, że tutaj sobie je wrzucamy, tak? Bateryjka jest załadowana do pełna, żeby nie było pięć amperogodzinowa na ogniwa H E cztery. Zamykamy klapkę i tak prezentuje się nasza pompka. Waga? Nie wiem, mała. Jest ok. osiemnaście woltów, litowo-jonowa. Co my tutaj więcej mamy napisanego? I P X cztery, czyli w zasadzie całkiem spoko, aczkolwiek czy I P X, chociaż nie no, możemy ją ochlapać. No dobra, I P X, no w sumie spoko, dobrze, dobrze, że to jest.
Patrz.
Dobrze, że to jest. Max Liquid Temperature mamy określoną na trzydzieści pięć stopni. Oczywiście wiadomo, że jak będziemy pompowali jakąś zimną wodę czy coś, to będzie spoko. Jak będziemy pompowali jakąś berbeluchę ciepłą, no to przez chwilę wytrzyma, ale na dłuższą metę nie wiem, czy to by wytrzymało. Minimum total head trzynaście metrów. I zobaczymy, z dwa tysiące dwudziestego roku jest. I zobaczymy, moi drodzy, zrobimy po pierwsze test jej wydajności, czyli włączymy sobie stoper i zobaczymy, ile wody ona będzie w stanie przepompować, w jakim odstępie czasu. Zobaczymy, jak ona pracuje. Rozkręcaliśmy ją od razu na live, jak była nowa i powiem Wam szczerze, że nie podpinając jej wcześniej do wody, nie wyglądało to wcale obiecująco. Tomuś tutaj, który w zasadzie siedzi teraz za kamerą, powiedział, że miał do czynienia z taką Milwaukee pompą, gdzie to jest dokładnie, jeśli chodzi o ten przynajmniej system.
Klon.
To jest klon, ale cała...
Klon, klon działania, a wielkość też jest powiedzmy klonem tak naprawdę.
A ten sam jakby system, że tutaj silnik z tyłu bateria, coś podobnie, bo ja nie widziałem jej nigdy.
Mniej więcej tak samo.
No, która, kto, kto zrobił klon kogo w zasadzie nie wiemy. Zastanawialiśmy się przed chwileczką. Jeżeli wiecie, kto zrobił pierwszy taką pompę, to możecie dać znać. E, przycisk macie po prostu on-off. Brzmi trochę jakby włączenie syreny alarmowej, tak ona brzmi.
No.
Tam mamy zwykłe takie śmigiełko z łopatkami, takimi gumowatymi, gumopodobne jakieś i ona po prostu zasysa wodę.
Gumowymi. Gumo, gumopodobne.
Co ciekawe, e, udało mi się kilkukrotnie uruchamiać e, na szybko, bo potrzebowałem, bez zasysania wody. Zalewania jej. I była w stanie zasać tą wodę. Nie jakoś tam, wiesz, z jakiejś dużej głębokości, ale powiedzmy z pół metra coś, ona da radę sobie, jeżeli będzie sucha, da radę sobie zaciągnąć wodę. Pierwsza rzecz, którą musicie zrobić przed uruchomieniem, mamy coś takiego, co się nazywa spindle lube, czyli ma, macie lubrykant, którego powinniście kilka kropel sobie tam, powiedzmy dwie krople wrzucić, dwa, trzy, cztery wrzucicie, to będzie na pewno lepiej. To jest całe tłuste, troszeczkę się rozlewa, tu gdzieś jest miejsce, żebyście to zawsze mieli pod ręką. I to jest akurat bardzo spoko rozwiązanie, bo ja wam powiem, Tomuś będzie, Tomuś mi na pewno uwierzy na słowo. Gdyby tego czegoś nie było, ja bym tego nie smarował, co nie?
Zdecydowanie.
Zapominałbym, miałbym to w nosie tak naprawdę.
Ale to by się zaraz zgubiło gdzieś, po prostu, nawet...
To by się zgubiło, tak. I później by było, a i szukaj, a nie chce mi się, a może wódeczkę tam psiknę sobie, to by było już takie.
Ta.
To jest Pierdoła, która cieszy naprawdę. E, nie wiem, czy tak się powinno robić, czy nie. Ja tam zawsze sobie robię takie coś, żeby to się rozsmarowało. Teraz tam dosłownie na sekundkę to jest rozsmarowane. E, no i co? Podpinamy oryginalny wąż. Oryginalny wąż jest, powiem wam, że taki sobie jest sztywny, jest jakiś tam w miarę wzmacniany. Końcówki są fajnie zakute, to mi się podoba. E, co mi się natomiast nie podoba, to to, że był do tego smok, który... Smog? Smok? Smok.
Smok.
Taki jak wawelski? Czy taki jak nad Wawelem?
No, myślę, że... Nie, taki wawelski będzie okej.
Czyli smok. E, ale moi drodzy, ten smok się zgubił. W zasadzie wyciągając... Nie wiem, jak on był mocowany. On był niby wkręcany, tak?
No, coś takiego.
Nie, bo on był z drugiej strony. Czekaj, to jest wejście. Nie, no to tu był.
No.
No to nie wiem jakim cudem. On wylądował w oczku wodnym, jest gdzieś na dnie. Jest plastikowy, więc magnesem go nie wyciągnąłem i, i, i nie mam smoka. No, no i trudno. Żyjemy bez tego. Tutaj w zasadzie grubsza frakcja brudu jak wleci, to raczej nic się nie powinno wielkiego stać. Tam coś porysować może czy coś.
Nie, grubsza frakcja nie, ale no, żeby jakieś kamyczki czy coś w tym stylu nie pociągnęły.
No niby, niby nie powinny, tak? Zobaczymy. Teoretycznie czy brudną wodę to może pompować? To zależy od smoku. Jeżeli sobie założycie właśnie jakiś taki smok, no to możecie brudną wodę pompować sobie tym w jakiś tam sposób. To jest bardzo proste urządzenie, takie mechaniczne. Powiedziałbym, że bardzo podobne do urządzeń typu wkrętarkę mocujecie taką pompę przepływową, no to mniej więcej na tej samej zasadzie.
Tak, tak.
Teraz tylko pewnie jest bardziej zoptymalizowany silnik pod to, obroty są bardziej dobrane, to wszystko jest bardziej jakoś...
Pytanie, czy można na przykład kupić części do na przykład samej, sam ten wirniczek, żeby wymienić.
Na to nie patrzyłem, powiem ci szczerze. Wiesz co, no ja, ja mam nadzieję, że to jest eksploatacyjna część.
No.
No bo to się po jakimś czasie na pewno zacznie wycierać, więc tutaj się nie oszukujmy.
No.
Słuchajcie, zobaczymy test, zrobimy też test. Wziąłem tutaj miernik, zobaczymy jaki to ma pobór prądu, bo teoretycznie ma duży, ale w miarę racjonalny, taki mi się wydaje. Jak masz dwie baterie, potrzebujesz coś przepompować, to powinno się udać. I zaczniemy, moi drodzy, pierw od testu, w którym zobaczymy po prostu, jaki to ma przepływ wody, ale z tego co pamiętam, jak robiliśmy kiedyś live'a, to ma w miarę deklarowany przez producenta, więc...
Mhm.
Ale zobaczymy sobie, mamy tutaj, moi drodzy, wiaderko, mamy tutaj oczko wodne, które będzie poddane na dniach, może tygodniach bardziej rewitalizacji, więc proszę się nie śmiać, że tam po prostu jest zielono. Mamy tutaj wiadro dwudziestojednolitrowe, tak, dwadzieścia jeden litrów. No i zobaczymy, jak to się będzie napełniało, tak? Czyli bierzemy sobie, wrzucamy tą naszą pompkę. Tu będziemy,
Tylko trzeba byłoby jeszcze drugą stronę gdzieś podłączyć.
zaraz podłączymy. Będziemy podnosili pierw wodę. Zobaczycie, jak to, jak to idzie. No bo nie powiem, żeby to super dało radę zasysać wodę. Powinniśmy ją zalać, ale da się też bez tego żyć. Zobaczcie. To oczywiście będzie zaraz tam chlapało nam, tak?
Mhm. Dlatego stoję z tej strony.
Tak.
<laughs> Elegancko.
Szału nie ma, ale no zostało to.
Nie, no jak myślę, że na, jak na taką zabawkę na akumulator zassało w ciągu, nie wiem, dwudziestu sekund?
No tak, ale różnicę mamy też niedużą, bo powiedzmy tam do pół metra no maksymalnie będziemy mieli, tak? No ale cofa się.
No tak.
A możemy zobaczyć z ciekawości różnicę w poziomie, jak będzie większa, jak to zassa. Wyleciało to wszystko już?
Jeszcze kawałek. No i spoko.
No i załączamy. Różnica teraz jest już ile?
Metr.
Metr. No, nie można narzekać.
Bez problemu.
No coś tam zasysa. No szału może nie ma, ale zasysa.
Ale no zrobiła to bez problemu, dlatego
No, no tak. No to bierzemy szlaucha.
określenie szału nie ma, bym zlikwidował.
Zlikwidował. No dobra, no to jest szał.
Jest okej.
Szał Jest okej. I w tym czasie włączę też stoper i sobie przeliczymy później, ile to, ile to pompuje, tak? Czyli... O, Rafałek coś pisze. Załączamy. Skąd ta zmiana dźwięku? No tak to się leje. No i dobra, stoper włączamy i napełniamy to wiadro do pełna, tak? dwadzieścia jeden litrów.
No. No to jest stoper tak, żeby też było widać.
A chciałem oszukiwać.
Nie ma oszukiwania.
Kurde. No ale oni mi hajs zapłacili gruby. No, ale to znaczy widzowie.
Będziesz musiał oddać. <laughs> Hajs i pompę. <laughs>
<laughs> To nie musisz. Aha, widzisz.
No chciałbym widzieć, co nagrywam.
No faktycznie.
<laughs>
Już mamy około wiadro, w pół minuty powiedzmy.
Tak.
Normalne wiadro, nie?
Tak.
To jest fajna rzecz na działkę, jak nie masz na jakieś abisynki czy coś. O ile to jest w stanie wrzucić. Zaraz zobaczymy, postaramy się przynajmniej zassać w pionie i zobaczymy, jak to będzie szło, ale patrząc po tej pompie raczej powinno, tam słup wody nie powinien jakiejś wielkiej różnicy jej robić. Okej. No to mamy minutę trzydzieści pięć.
Minutę.
Tutaj zaraz wam się wyświetli w przeliczeniu na litry, ile to wychodzi. Minuta trzydzieści pięć za dwadzieścia jeden litrów, około tam powiedzmy tak. To też nie jest pomiar jakiś, wiadomo, super mega precyzyjny, no ale mamy tutaj jakiś punkt widzenia. Wydaje mi się, że to jest całkiem spoko wynik.
No, to powiedzmy, ty masz dwa metry. No.
O, trochę się tego wygnie tam.
No.
Spada wydajność drastycznie.
Wydajności brak, bym powiedział.
No, to się zostało o oczko chyba.
O oczko się zassało, panie. No to nie ma straty.
Chyba.
No to trzy metry mamy z głowy.
trzy metry idzie. Ten wąż trzeba przedłużyć. Tylko, że czy ja znajdę taką średnicę, którego specjalnie nie obcinamy, żeby utrudnić.
Dobra. No nie obcinamy z tego względu, że ta pompa, jeżeli ona ma nam pomagać na działce w pompowaniu czegoś, to znaczy, że musi przepompować nam z punktu A do punktu B też. Nie tylko na wysokość. Teraz sprawdzimy na wysokość. Kreator metr dziewięćdziesiąt z groszem plus dwa pięćdziesiąt pewnie.
O!
Będzie dobrze. Włączamy.
Dobra, pierw niech... O, o, ładnie, o.
O. O, teraz słychać po niej jak...
Obciążenia dostała, obroty spadły.
No dobra, ale dawaj do góry.
Ja nic nie widzę, czy tam leje się.
Ale jest okej, leje się git. Nie zmieniło, tak, normalnie.
Normalnie? Ja sprzątanie pod słońcem to mam.
Dobra, dawaj na dół. Jest okej.
To ma moc bydle małe.
Wiesz co?
I dziesięć metrów węża tu jeszcze mamy.
No właśnie, idź na taras. Ja ci to postaram się donieść i podam ci od strony tarasu. Dobra, mamy trochę, mamy trochę zmian.
Teraz będę podnosił wyżej. O, tu już ma. The power elevator!
Nie robi żadnego wrażenia ta wysokość.
Tak chciałem.
Coś mi się zdaje, że z twojej głębinówki byś mógł ciągnąć.
Gdzie moja głębinówka ma chyba siedem osiem metrów.
Elegancko.
O! Idzie to. I, się, i dziesięć metrów węża ze sobą, nie?
Tak. Będzie git.
No, tak szczerze mówiąc, naprawdę ma to.
Jestem zdziwiony.
Cześć, Wojtuś.
Bawimy się w, si- bawimy się w sikawkowego.
Powiem ci, że jestem zdziwiony.
No. Dało radę. I ona nie jest jakoś tak strasznie droga. W porównaniu do takich pomp, jakbyś miał kupić zwykłych. No samo wody, jeżeli ktoś ma system Ryobi, kosztuje ile? czterysta czterysta pięćdziesiąt złotych, tak mi się kojarzy taka cena.
Dawaj, bo jeszcze obiecaliśmy test obciążenia prądu,
Zaraz zrobimy.
a mamy pięć procent baterii.
Okej. Udało nam się już podpiąć i zaraz zobaczymy, jaki mamy pobór.
sześć przecinek sześć ampera. A teraz jeszcze siedem amper jak, jak, jak zatykamy.
Tak, Tomek staje na przewodzie.
Elegancko. Co to jest za pobór? Śmieszne.
To nie jest jakiś taki duży, dlatego mówię, to jest tak całkiem spoko wyprodukowane urządzonko.
Mhm.
Um, ogólnie jeżeli ktoś może powiedzieć, nie mam baterii Ryobi, ale ja z tego co kojarzę na sklepie mam nawet adapter pod Milwaukee. No póki co chyba tylko pod Milwaukee kojarzę. Ale jak poprosimy ładnie to montownię, to montownia, to musia.
No, to można zro-, to można zrobić pod co się zechce.
Także słuchajcie, jeżeli ktoś chce kupić sobie tą pompkę, a ma na przykład Boscha, no to będziemy do tomu, Tomusia trzeba zasubskrybować i upominać się, pisać na maila, którego nigdy nie jestem w stanie zapamiętać.
Ja też nie.
Tak samo jak Szymka maila nowego nie pamiętam.
U mnie jest w każdym filmie pod opisem mail, także
Tak, to piszecie tam i mówicie Ryobi do, do tego. Przelewacie dwie stówki i chłopak robi.
projekt robimy po prostu, a druk później Kamil pewnie, także
U, u, u kuratora. To ja. Także powiem wam, że naprawdę spoko. Pompka myślę, że naprawdę dała bardziej radę niż, yy, niż oczekiwaliśmy. Ja ogólnie mówię, że ją testowałem w takich normalnych warunkach, tak jak potrzebowałem. Używałem jej kilka razy. Kilka razy to...
ja jestem zaskoczony.
No, idzie. Naprawdę idzie. Nie, nie powiem złego słowa. Bateria też nawet w miarę wytrzyma. Taka pięć amperówka, cztery amperówka ma sens.
Mhm.
Tych małych bym nie wkładał. Chociaż nie, sześć amperów to też nie jest jakiś pobór. To nawet w sumie faktycznie, to nawet jakieś jednorzędówki jak macie, to możecie spokojnie sobie tutaj wrzucać.
To nie jest żaden pobór, no to jest... Tak.
Także ja ze swojej strony polecam, Tomuś myślę, że też.
Zgadza się.
I dziękuję wam, moi drodzy, bo to dzięki wam kupiliśmy tą pompkę, żebyśmy mogli ją przetestować. Dzięki, do zobaczenia w następnym odcinku, trzymajcie się i hejka.
Siemano.